Monika Włodarczyk, witam Państwa. Zapraszam na kolejny program z cyklu Czas dla Wrocławia. Dzisiaj moim gościem w studiu jest pan Marcin Urban, skarbnik Wrocławia. Witam serdecznie.
Witam.
Będziemy rozmawiać o projekcie budżetu na dwa tysiące trzynasty rok. Zanim jednak o tym, proszę o materiał filmowy.
Zmniejszyć zadłużenie nawet o sto milionów złotych to zakłada projekt budżetu Wrocławia na rok dwa tysiące trzynasty.
Wbrew temu, co, co mówi opozycja, ta sytuacja budżetu jest stabilna i nic złego się nie dzieje. Wskaźnik zadłużenia na poziomie planowany na poziomie pięćdziesięciu sześciu procent na koniec roku dwa tysiące trzynastego i spłata tak naprawdę w ciągu tego czasu blisko stu milionów złotych tych zobowiązań, które, które mamy.
To może być trudny rok dla Wrocławia i pełen wyrzeczeń dla jego mieszkańców. Tak kilkusetstronicowy dokument oceniają radni opozycji P O i PiS, choć dodają, że budżet na pewno jest zbilansowany.
Nie ma co ukrywać, że jest to budżet kryzysu. Jednak przychody nie są wyższe, a wręcz niższe. Spada, spada dynamika inwestycji, czy właściwie, czy właściwie te inwestycje są dużo, na, na dużo niższym poziomie niż w latach poprzednich.
Renata Granowska z Platformy nie rozumie, dlaczego aż sto pięćdziesiąt milionów złotych ma trafić do miejskich spółek, z czego aż sześćdziesiąt osiem milionów do spółki Wrocław dwa tysiące dwanaście.
To koszmarnie dużo. Spółki miejskie są już zadłużone, nie generują zysków, źle są zarządzane i sto pięćdziesiąt milionów, co dziwi jeszcze, bo jest w budżecie ulokowane jako wydatki inwestycyjne, więc jestem bardzo ciekawa i na pewno wypytamy pana skarbnika i pana prezydenta o to, jakie to wydatki inwestycyjne.
W dwa tysiące trzynastym roku Wrocław stawia na małe projekty. Radni PiS zabiegali między innymi o remont basenu w szkole podstawowej numer sto trzynaście przy ulicy Zemskiej. Ale tej inwestycji projekt nie przewiduje, choć były obietnice, że będzie inaczej.
Rozmawiamy o pieniądzach pięć, do pięciu milionów złotych. Przypomnę, że ta inwestycja tak naprawdę uchroni tą, ten basen przed dekapitalizacją. Pozwolenie na użytkowanie jest do dwa tysiące trzynastego roku.
W przyszłym roku nie rozpocznie się także budowa nowego budynku piątego E L O przy ulicy Ślężnej. Nie będzie także pieniędzy na remont obecnej placówki piątego liceum przy ulicy Grochowej.
To liceum z maturą międzynarodową. Budynek jest w opłakanym stanie, w, szczerze mówiąc, według mnie, bo pozwoliłam sobie tam pojechać i zobaczyć ten budynek, który na, naprawdę, w którym poziom nauczania i poziom licealistów i poziom matury jest bardzo wysoki. W tym momencie znowu w budżecie nie ma ani słowa na temat piątego E L O.
Poprawki do budżetu radni mogą zgłaszać do trzynastego grudnia. Pierwsze czytanie budżetu odbędzie się na sesji dwudziestego dziewiątego listopada.
Panie skarbniku, ponad trzy i pół miliarda złotych, tyle ma wynieść w dwa tysiące trzynastym roku budżet, ale już jako urzędnicy zapowiedzieliście Państwo zaciskanie pasa i duże cięcia. Jaki będzie budżet w dwa tysiące trzynastym roku tak naprawdę?
Znaczy, nie mówimy o cięciach, mówimy o zmniejszeniach, naturalnych zmniejszeniach, o których i opozycja, wszyscy radni miejscy doskonale, doskonale wiedzą, ponieważ my realizujemy wieloletni plan inwestycyjny. Naturalnie po okresie Euro dwa tysiące dwanaście, gdzie tych inwestycji, stadion, drogi dojazdowe, tych inwestycji była cała masa, taki kwotowo, kwotowo znacząca, imponująca, imponujące pozycje.
Imponujących.
W tej chwili wchodzimy w okres uspokojenia, przygotowania do kolejnej fazy inwestycji, które zadzieją się w roku dwa tysiące piętnastym, szesnastym i dalej. W tej chwili na projekty, na przygotowanie tych nowych, tych nowych pomysłów, które <laughs> już mamy oczywiście, potrzebna, potrzebna jest naturalnie mniej środków.
Ale będzie mniej pieniędzy na oświatę, edukację, pomoc społeczną, administrację publiczną, gospodarkę mieszkaniową oraz transport. Ważne dziedziny życia, tym bardziej, że ostatnio w ubiegły poniedziałek wyszła sprawa związana z dwudziestoma sześcioma odebranymi dowodami rejestracyjnymi w Miejskim Przedsiębiorstwie Komunikacyjnym. No właśnie, panie skarbniku, czy nie będzie to tak, że tak naprawdę wrocławianie w, poprzez właśnie budżet w poszczególnych dziedzinach zapłacą za te wielkie inwestycje w dwa tysiące dwunastym roku, czyli za całe przygotowania do euro?
Czy po pierwsze tych środków jest mniej ze względu na to, o czym przed chwilą powiedziałem, czyli w wieloletnim planie inwestycyjnym mamy mniejsze, mniejszą, mniejsze wydatki.
Czyli i tak miało być, tak, w ten sposób, tak? Chce pan powiedzieć, że w perspektywie długoletniej tak i tak miało być.
Dokładnie tak, tak. Tak miało być, tak planowaliśmy i tak, i tak dokładnie jest. Jak popatrzymy na komunikację miejską, tych środków dla Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w dwa tysiące trzynastym roku będzie więcej. Dokładnie to kwota trzysta sześć milionów dwieście dziewięćdziesiąt cztery w roku bieżącym. Także na wydatki bieżące związane z komunikacją, utrzymanie, remonty, remonty środków transportu, tych środków będzie więcej.
Czy nie jest też tak, że tutaj ważne, kluczowe zagadnienia, które także pojawiły się w tym materiale, to spłata zadłużenia. Dziś dwa miliardy złotych to obecnie zadłużenie gminy Wrocław i planowane sto milionów złotych spłacenie kredytu w dwa tysiące trzynastym roku.
Tak, jesteśmy po okresie intensywnych, intensywnego wydatkowania środków na, na potrzebne inwestycje do euro. Ten wskaźnik, o którym tak wiele, tak wiele mówi się w naszym mieście, ale nie tylko w naszym mieście, w Polsce, w tej chwili jest na poziomie bezpiecznym pięćdziesiąt sześć procent. Chcemy utrzymać ten wskaźnik na zbliżonym poziomie na koniec roku dwa tysiące trzynastego, ale oczywiście w miarę możliwości spłacamy zadłużenie, te sto milionów, o których, o których pani powiedziała. To wynika...
To są plany. Rozumiem, że te sto milionów to jest na razie plan spłaty w dwa tysiące trzynastym roku.
Tak, to jest plan, to jest plan, ale Jak najbardziej realny, ponieważ dochody, tak, które zaplanowaliśmy na rok dwa tysiące trzynasty, one są niższe, jak porównamy z tym pierwotnym planem roku dwa tysiące dwunastego o blisko trzysta milionów złotych.
Realny?
Wszystkie pozycje są precyzyjnie <laughs> przeanalizowane i, i woleliśmy zaplanować je na ciut niższym poziomie niż, niż, niż ocenialiśmy. Tak? Podatek od środków, podatek od środków transportowych na przykład, tak, czternaście milionów, jeszcze, jeszcze niedawno mieliśmy na poziomie siedemnastu milionów złotych, tak? Czy podatek od czynności cywilnoprawnych, czyli od transakcji na rynku nieruchomości, ten podatek na poziomie czterdziestu pięciu milionów, a nie pięćdziesięciu jak w roku bieżącym. Więc staramy się realnie, tak, oceniać sytuację i, i tak planujemy tą stronę dochodową.
Czy nie będzie tak, że polityka finansowa miasta, także konstruowanie budżetu na dwa tysiące trzynasty rok, będzie tym tematem, wokół którego będzie toczyć się dyskusja także polityczna właśnie w, na płaszczyźnie tu lokalnym? Opozycja już mówi o tym, że chce transparentności w zasadach finansowania spółek miejskich. Zarzuca urzędnikom, że to jest jakaś forma jednak ukrywania pewnych prawdziwych problemów i konstrukcji, pokazywania projektu budżetu na dwa tysiące trzynasty rok.
Znaczy to jest jakieś nieporozumienie, dlatego że zawsze, zawsze tak było i to nie jest, nie jest też specjalność Wrocławia. Budżet państwa ma swoje spółki, które rządzą się swoimi prawami, mają własną osobowość prawną, korzystają z kredytów. Również nas, nasze spółki, spółki miejskie mają własne przychody, no, mają prawo inwestować, zaciągać zobowiązania, tak jak każde na rynku. Nie, nie, nie jest to, oczywiście nie przekłada się to na budżet miasta, nigdy tak nie było. No właśnie dlatego, że, że one rządzą się własnymi, własnymi prawami. To, że miasto wspiera te podmioty, których jest właścicielem, to zupełnie naturalny, naturalny proces. Podam jeden przykład. Wrocławski Akwapark osiem milionów złotych wsparcia miasta, które nie było do tej pory wykorzystywane. Spółka spłaca w całości swoje zobowiązania, nie ma, nie, nie ma najmniejszego problemu z płynnością.
To ja wezmę na przykład za przykład inny, inne spółki. Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne, do którego się już odwoływałam, dwadzieścia sześć dowodów rejestracyjnych, czyli prawie połowa tych, które gdzieś tam, autobusów, które funkcjonują. Trudna sytuacja w sytuacji, w której zarząd M P K mówi, że nie planuje żadnych inwestycji, bo po prostu nie ma na to pieniędzy. Ustami rzecznika Wrocławia dowiadujemy się, że nie będzie żadnych dodatkowych środków dla M P K. Tymczasem trudna sytuacja, bo dwadzieścia sześć dowodów rejestracyjnych z autobusów, które nie nadają się do eksploatacji, zostało zatrzymanych.
W ramach wydatków kapitałowych, w ramach tak zwanego dokapitalizowania chcielibyśmy przeznaczyć dla M P K w przyszłym roku dodatkowe dwadzieścia milionów złotych. Myślę, że to są środki, które, które pozwolą właśnie na, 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 na inwestowanie, tak? Na, na, na poprawę tej sytuacji.
Hala Stulecia. O wydatki związane z inwestycjami, które będą realizowane przy okazji obchodów jubileuszowych, także domaga się miejska opozycja. No właśnie, ty, tych spółek miejskich troszkę jest. Jak to się potoczy, w którym kierunku? Dziś wiemy, że jedno z ugrupowań domaga się specjalnej sesji Rady Miejskiej właśnie dotyczącej transparentności finansowania miejskich spółek.
Ale wszystko jest transparentne, tak? Sprawozdania finansowe spółek są dostępne w K R S-ie. Do tej pory nikt z radnych opozycji jakoś po nie nie sięgał, tak? Są w zasięgu ręki, w każdej chwili można sprawdzić tą sytuację. Nie wiem, dlaczego wcześniej, wcześniej tego nie zrobiono. Nie, nie może być, nic nie jest i nie może być oczywiście ukrywane. I nie dzieje się, nie dzieje się tak naprawdę z tymi naszymi spółkami nic złego. One wydatkują na inwestycje w roku dwa tysiące trzynastym ponad czterysta milionów złotych. To wsparcie miasta jest, jest określone, maksymalne wsparcie miasta jest określone w uchwale na kwotę sto pięćdziesiąt czterech milionów, ale tak jak w przypadku akwaparku to jest wsparcie założone, które pozwala spółce uzyskać lepsze warunki kredytowe. Te kredyty są na o wiele niższym poziomie niż, niż komercyjnie spółki mogą zasięgać.
Mogłyby się... Zostawmy więc spółki miejskie, pewnie podczas sesji specjalnej, sesji Rady Miejskiej będzie to jeszcze dużo wyjaśniane. Ja chciałam zapytać o małe inwestycje. No właśnie, to będzie rok takich małych inwestycji z uwzględnieniem, no nie wiem, budowy dróg, budowy trawników. Jak małe będą te inwestycje w dwa tysiące trzynastym roku?
No bardzo dziękuję za to pytanie, ponieważ y, powiedzieliśmy, że w tym okresie przygotowań, przygotowania do kolejnego boomu inwestycyjnego y, y, tych inwestycji, tak, te kwoty są niższe, ale właśnie w tym czasie chcielibyśmy ponad dwadzieścia dwa miliony złotych przeznaczyć na remonty jezdni, chodników. To w ramach tak zwanego budżetu obywatelskiego radni prezydenta Rafała Dutkiewicza i sam prezydent chcą przeznaczyć więcej środków do dyspozycji rad osiedli, mieszkańców, żeby to oni zdecydowali, który chodnik, która, która droga będzie, będzie oczywiście remontowana, modernizowana czy budowana nowa. Tak więc znacznie większe środki.
Z materiału, który poprzedził, z materiału, który poprzedził naszą rozmowę, wynika, że jednak też z tych małych inwestycji to też nie będą realizowane wszystkie, bo już nie wiadomo, że nie będzie remontu siedziby piątego Liceum Ogólnokształcącego, nie będzie remontu basenu. No właśnie, jak mało będzie się wydawało w dwa tysiące trzynastym roku?
Czy jeszcze, jeszcze jedna ważna kwestia, mianowicie my przekierowujemy, chcielibyśmy, chcielibyśmy, do czego zresztą rząd zachęca cały czas, korzystać z tak zwanego partnerstwa publiczno-prywatnego.
Jak bardzo mało.
I te baseny, o których była mowa, właśnie, właśnie w tej chwili trwają prace nad przygotowaniem pięciu takich inwestycji na terenie miasta z udziałem środków zewnętrznych, więc nie wszystko jest w budżecie. Część inwestycji realizują spółki, część inwestycji będą realizowali, mam nadzieję, partnerzy prywatni. Tak, tak się dzieje na całym świecie. Baseny są idealnym przykładem takich właśnie inwestycji.
Ale partnerstwo publiczno-prywatne nie jest ulubioną formą w ogóle realizacji jakichkolwiek inwestycji, nie tylko na Dolnym Śląsku, ale być może rzeczywiście tym razem się uda. Oby. Panie skarbniku, no tak, ale mówimy też o takich ważnych potrzebach, które po dwa tysiące dwunastym roku, czyli po tym wielkim boomie, może przestały być słyszane. Czy na ile to jest taka świadoma polityka skłaniania się ku partykularnym, podstawowym potrzebom wrocławian, tak by nie popaść w krytykę, że był jednak za drogi stadion, za drogie, za dużo wydano na drogi, za dużo na wszystkie imprezy, które gdzieś towarzyszyły promocji budowy i otwarcia wrocławskiej areny i tak dalej, i tak dalej. Na ile te posunięcia w budżecie są odpowiedzią na nastroje społeczne, a na ile świadomą polityką kreowania polityki finansowej na kolejne lata?
Jest rzeczywiście tak, że, że przy, przy mniejszych, znacznie mniejszych wydatkach inwestycyjnych na duże projekty, tak, te są za nami, te programy, programy w ramach inicjatyw lokalnych z udziałem środków mieszkańców, dofinansowaniem miasta będą dla nas szczególnie ważne w roku dwa tysiące trzynastym. Te, te, te drobne inwestycje na terenie osiedli, naszych osiedli, o których będą decydowali mieszkańcy, też, też, też ważna rzecz. Mamy faktycznie szereg, szereg takich mniejszych bloków programowych, jak, jak nowe sygnalizacje świetlne, tak, czy progi zwalniające, o których, o których tak wiele, tak wiele na, na sesjach radni klubu Dutkiewicza, na, na co zwracają uwagę, tak, i co chcielibyśmy, chcielibyśmy zrealizować. Także tak rzeczywiście będzie. No, wsłuchujemy się i staramy się.
To ważne, bo w dwa tysiące trzynastym roku to jest najwyższy czas już, by prowadzić kampanię wyborczą i pewnie wokół tych tematów będą się ogniskować tematy związane z kampanią wyborczą nie tylko klubu Rafała Dutkiewicza, ale także wszystkich innych ugrupowań wrocławskich walczących o głosy wyborców. Panie skarbniku, na koniec chciałam zapytać, ja powołałam tutaj się na pewne dziedziny życia. Oświata, edukacja, pomoc społeczna, administracja publiczna, gospodarka mieszkaniowa i transport to te dziedziny, które na pewno będą mieć mniej pieniędzy. Tak z pana punktu widzenia, która dziedzina życia straci najbardziej? Gdyby miał pan tak obiektywnie przyznać na podstawie projektu budżetu na dwa tysiące trzynasty rok. Króciuteńko.
No problemem dla nas jest sfera oświaty, chociaż na tą, na to wydajemy najwięcej. dwadzieścia pięć procent budżetu roku dwa tysiące trzynastego to oświata.
Czyli pensje dla nauczycieli?
Mamy... Nie, nie, nie.
Wydatki, wydatki, wy, wydatki, wydatki tak naprawdę wzrastają, tak, ponieważ nauczyciele, karta nauczyciela to wymusza na samorządach zwiększone środki.
Miejsca w szkołach, w przedszkolach?
Problemem jest to, że my dostajemy mniej pieniędzy od rządu na ten obszar, tak, bo gdybyśmy mieli tych środków więcej, tyle ile, tyle ile być powinno, przynajmniej na te podstawowe rzeczy, o których pani powiedziała, czyli pensje nauczycieli, tych inwestycji, tych inwestycji byłoby na pewno, czy remontów byłoby w oświacie więcej.
Mhm.
To, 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 to na pewno, ale na podstawowe w pod, w pod,
Czyli oświata najbardziej to odczuje. Oświata w wymiarze, no właśnie, inwestycji, remontów szkół,
o, mówię o inwestycjach, tak? W tych podstawowych wydatkach na pewno nie pensje nauczycieli, tak? To, to święta rzecz.
tylko inwestycje.
Inwestycje, byłoby ich więcej, gdybyśmy dostawali więcej od, w subwencji od, od ministra finansów.
I wskaźnik zadłużenia pięćdziesiąt sześć procent będzie utrzymany.
pięćdziesiąt sześć i sześć dziesiątych, tak jest, taki jest plan na koniec dwa tysiące trzynastego roku. Jestem przekonany, że tak.
Marcin Urban, skarbnik Wrocławia, mówił dziś, mówił dziś o budżecie na dwa tysiące trzynasty rok. Dziękuję panu za przyjście do studia.
Bardzo dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Kolejny program za tydzień. Do zobaczenia.